Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Często dostaję takie zapytania od tutaj też podopiecznych, subskrybentów. Krzysiek, jest mi szkoda dziewczyny, której muszę odmówić. Jest mi szkoda dziewczyny, z której muszę zrezygnować. Jest mi szkoda tych kobiet, które ja krzywdzę poprzez to, że chcę seksu bez zobowiązań i luźnych relacji. Słuchaj, wydaje mi się, że tego typu myślenie nie jest odpowiednie, bo skąd ty wiesz, czego pragną kobiety? I tutaj na kilku przykładach ci wyjaśnię, jak kobiety wcale nie są zainteresowane tym, żebyś ty miał dobrze, tylko przeważnie myślą o sobie. Zobacz, że większość kobiet przykładowo dąży do y, ślubu z facetem, do tego, żeby począć z nim dziecko, y, co w sumie jest całkowicie naturalne, no bo jeśli kobieta jest z facetem i ten facet jest w stanie jej zaoferować y, poczucie bezpieczeństwa, no to pragnie zrobić sobie z nim potomstwo. I kobieta w nosie ma to, że ty jesteś młody chłopak, że mógłbyś sobie dalej sam pożyć, miło spędzić czas, odłożyć pieniądze na swoje hobby motoryzacyjne, czy spełniać swoje pasje. Jej cel w związku jest dużo ważniejszy, a ty się tak naprawdę nie liczysz, tak? I tak naprawdę kobiety nie interesuje, czy ty będziesz nieszczęśliwy, czy ty będziesz smutny, czy będziesz miał złe życie. Ją tylko interesuje jej własny cel w relacji. Tego często nie potraficie zrozumieć, że kobiety się nad wami nie będą miłować, litować, że kobiety nie będą wam współczuć. A wy często macie naprawdę głębokie konflikty wewnętrzne, bo jesteś zablokowany na tą seksualność z kobietą na początku. Wydaje ci się, że poprzez to krzywdzisz kobietę, że ją pocałowałeś. Wydaje ci się, że jak zabierasz kobietę do łóżka na pierwszym spotkaniu, to jesteś złym mężczyzną, bo chcesz ją wykorzystać. W czym ją wykorzystujesz? W tym, że chcesz jej sprawić przyjemność, że jesteś w porządku, że oferujesz tej kobiecie radość. Pomyśl sobie o tym, bo bardzo często widzę sytuacje, które źle interpretujesz, a powinieneś zawsze to interpretować tylko i wyłącznie na własną korzyść. To jestem tym aniołem, to jej daje przyjemność, to przy mnie ona się nieźle bawi i to właśnie dzięki mnie ona będzie szczęśliwa. Widzisz, to są zupełnie inne przekonania. Ale jak jesteś tym miłym, dobrym facetem, który sobie myśli, że szybkie całowanie się z dziewczyną to jest coś złego, że napisanie do dziewczyny nie odzywaj się do mnie to jest chamskie zachowanie, którego nie powinieneś stosować, to poczekaj, a zobaczysz, jak kobiety cię traktują.
Bardzo często zauważysz, że one nie mają żadnych hamulców, zasad, oporów i kiedy kobiecie coś nie pasuje, to ona bezwzględnie, bez żadnych wyrzutów sumienia może ci powiedzieć: nie pisz do mnie, mam innego chłopaka, mam nowego chłopaka. Być może wielu z was to przeżyło i mieliście kobietę, z którą było fajnie i po pewnym etapie relacji dowiedziałeś się, że ona cię zdradza, że cię zostawia i nie miała żadnych wyrzutów sumienia. Mało tego, powiedziała ci to nawet z uśmiechem na twarzy, no słuchaj, tak wyszło, to jest życie, a ty zainwestowałeś to tak dużo. Także kobiety nie mają żadnych wyrzutów co do zmiany partnera, nie mają e, też często e, tego poczucia winy, że robią coś nie tak, tylko przeważnie taka kobieta skomentuje to w ten sposób: ja chciałam być szczęśliwa, miałam do tego prawo, wybacz, tak wyszło. A ty się nad tym zastanawiasz, czy ty nie krzywdzisz dziewczyny. Otóż ja zauważyłem, że kobiety naprawdę w bardzo wielu przypadkach same potrafią zadbać o siebie. Jeśli facet faktycznie jest jakimś mężczyzną, który stosuje przemoc, no to kobieta bardzo łatwo może się od niego też uwolnić, jest dużo bardziej odporna psychicznie. Oczywiście w niektórych sytuacjach to trwa dłużej, ale weź pod uwagę, że kobiety są silniejsze psychicznie niż ty. Nie wiem, czy słyszałeś o takim przypadku, gdzie matka, kiedy wyczuła, że dziecko jest zagrożone, to w obliczu jakiejś tam tragedii potrafiła podnieść napompowana tą energią i, i chęcią ratowania dziecka samochód. Yy, nie wiem, czy to jest do końca prawda, gdzieś tak czytałem, ale jestem przekonany, że jeśli sobie nawet poczytasz statystyki samobójstw, to większość facetów tam jest na pierwszym miejscu, tak? Natomiast jeśli chodzi o kobiety, to często się okazuje, że kobieta może popłakać, może pokazać, że jest smutna, ale ona dalej będzie żyła, za chwilę zacznie się uśmiechać, pozna kolejnego faceta i szybko zapomni o tym, co było. My, mężczyźni, dużo gorzej znosimy rozstania i też trzeba to zrozumieć, że tutaj kobieta ma tą przewagę, że ona bardzo szybko się może podnieść po rozstaniu i poznać sobie kolejnego faceta. Dlaczego o tym mówię? Bo często sam sobie siejesz zamęt w głowie i zamiast dokonywać dobrych, trafnych decyzji, zdobywać kobietę, tak, jest to dla ciebie przyjemne, zabrać ją do łóżka, zamiast jej czasami powiedzieć, nie pisz do mnie więcej, dzisiaj to już się do mnie nie odzywaj, bo mnie wkurzyłaś. Zamiast pokazać ten egoizm, to tobie się wydaje, że cały czas trzeba być miłym, grzecznym, ugodowym i wtedy kobieta cię pokocha. No niestety tak to nie działa, bo kobiety są zawsze zaprogramowane na silne męskie wzorce faceta. Jeśli ty przejawiasz te zbyt wrażliwe, uczuciowe wzorce, no to kobieta zazwyczaj będzie cię traktować dużo gorzej. No i to prowadzi do tego, że cię może zdradzić, oszukać, zostawić lub poznać kolejnego faceta. A przynajmniej nie będzie ci okazywać tyle zainteresowania, co myślałeś, że będzie okazywać już po pewnym etapie relacji. Także totalnym bezsensem jest wmawiać sobie, że krzywdzisz kobiety, bo spotykasz się z dziewczynami bez zobowiązań, na luzie. Jeśli mówisz dziewczynie wprost, ja ci nic nie obiecam, możemy się tylko dobrze bawić, ja z tobą mogę tylko fajnie spędzać czas, nie będę twoim chłopakiem, to wszystko jest okej, bo ona wie, w co ty się z nią pakujesz i w co ona się pakuje z tobą. Także nie ma wtedy z tym absolutnie problemu i też kobiety są bardziej otwarte na sytuacje łóżkowe, mniej problematyczne. Problem pojawia się wtedy, kiedy oszukujesz kobietę, kiedy ją okłamujesz, kiedy jej mówisz, że jest dla ciebie jedyna, że wszystko dla niej zrobisz, kupujesz kwiatki, a potem się okazuje, że chodziło ci tylko o jedno. Wtedy faktycznie możesz mieć problem, jak ona jeszcze zauważyła, że spotykasz się z innymi kobietami, no to wiadomo, że zezłościsz dziewczynę, bo po prostu cały czas ją okłamywałeś. Także nie wolno wam okłamywać kobiet, ale z drugiej strony mów do niej tak, żeby ona też się domyślała, co się może wydarzyć. To jest szczególnie istotne, bo nie warto też kobietom mówić zbyt dużo do końca. Możemy być razem tak tylko dla siebie, ale kiedy stwierdzimy, że to koniec, to będzie koniec. I wtedy ona już będzie wiedziała, że nie ma na co liczyć, nie? Albo będzie wiedziała potencjalnie, że coś się może wydarzyć, ale ty nie mówisz do końca, kiedy będzie koniec. I to jest właśnie ta różnica. Natomiast wielu facetów deklaruje się dziewczynie, chce związku, miłości, a potem y, oczywiście wychodzi to tak, jak wychodzi. Kobieta czuje, że ty zbyt bardzo chcesz, interesuje się innymi facetami, a ty po prostu y, zaczynasz czuć się oszukany, że zainwestowałeś tyle w relacje, a kobieta ci też nie potrafi zaoferować tego, co ty jej dostarczyłeś. Natomiast y, to jest jakby samo spełniająca się przepowiednia. Jeśli zbyt bardzo pragniesz uczuć, związku, miłości, to kobieta bardzo często będzie dryfować w zupełnie przeciwnym kierunku i skupiać się na innych facetach, na życiu w pojedynkę, z uwagi na to, że tak nie wygląda jej natura. Więc zawsze dużo lepiej jest na początku powiedzieć kobiecie, nic ci nie mogę obiecać, możemy rozmawiać, dobrze się bawić, ale co będzie, to zobaczymy. Jesteś wtedy też po prostu szczery i nie możesz mieć takiego poczucia, że robisz coś złego, że ty ją oszukujesz, bo powiedziałeś jej, że nie wiesz, co się wydarzy. I to jest zgodne z prawdą. Raczej powinieneś mieć takie poczucie, że mówisz coś nie tak. Jeśli obiecujesz jej złote góry, miłość, no to wtedy skąd ty w ogóle możesz wiedzieć, czy to się może ziścić, czy będziecie razem za dziesięć lat. Pomyśl sobie o tym z tej perspektywy, a też będziesz osiągał o wiele większe sukcesy, a kobieta doceni twoją szczerość i to, że po prostu masz bardzo bezpośredni przekaz, yy, który do niej trafia i który powoduje, że ona okazuje ci szacunek.
I nie ma w tym nic złego, że czasami odtrącisz kobietę, że powiesz jej, my nie musimy już ze sobą rozmawiać, nie dzwoń do mnie więcej, bo nie będę z tobą o tym rozmawiał. Taki szorstki język wypowiedzi w istocie sprawi, że ona cię będzie o wiele bardziej doceniać, szanować i dojdzie do wniosku, że jesteś naprawdę konkretnym facetem, który jej się podoba. Bo ty łatwo potrafisz z niej zrezygnować, bo ty łatwo potrafisz powiedzieć nie. Więc to spowoduje, że to ona się będzie o ciebie starać i to jest często fantazją kobiety, starać się o faceta. Więc paradoksalnie ty nie robisz jej nic złego, tylko ją nakręcasz i uświadamiasz ją w tym, że ona się staje przy tobie coraz bardziej szczęśliwa. Pomyśl o tym w ten sposób i nigdy nie wmawiaj sobie, że jesteś zły. Po prostu kobiety są tak skonstruowane, że zawsze będą bardziej lgnęły do faceta, który jest tym draniem, bad boyem. No tylko oczywiście trzeba utrzymać balans bycia bad boyem czy draniem, bo jeśli zbyt bardzo będziesz draniem, zbyt bardzo będziesz psuł wszystko pomiędzy wami, no to w końcu ta relacja się wypali. Ale jeśli potrafisz sterować tym w odpowiednim zakresie, to kobieta też będzie inwestować dużo, dużo więcej. Pamiętaj o tym, bo jest to naprawdę ważne. Nie jesteś złym człowiekiem. Jesteś aniołem, który spotyka kobietę i spełnia jej fantazję. Takie podejście zawsze ci będzie dawać dużo lepsze efekty i przede wszystkim ty też poczujesz się spójny z tym, co robisz. Wyciągnij z tego wnioski, bo bardzo wielu zbyt miłych facetów ma z tym problem i kiedy próbuje wykorzystywać te metody drania, myśli sobie, jestem kimś złym, ja tej dziewczynie robię krzywdę, bo jej nie odpisuję. Nie robisz jej żadnej krzywdy. Ona by cię dokładnie tak samo potraktowała, jak ty ją, gdyby nie czuła, że jest pewna ciebie i że chce się z tobą spotykać. Tak to wygląda. Bądź takim facetem, efekty pojawią się dużo lepsze. Tylko do dzisiaj do północy jeden z moich kursów możesz pobrać dużo taniej, polecam, wejdź sobie pod spodem w tego linka, a zobaczysz, jak łatwo skutecznie zdobywać, zatrzymywać kobiety. Myślę, że ta wiedza zrobi na tobie ogromne wrażenie, więc korzystaj, bo tylko do dzisiaj do północy możesz ten materiał pobrać w dużo niższej cenie. Efekty cię zaskoczą. Polecam wykorzystać to w praktyce. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja. Korzystaj, bo to działa.